Witaj, jestem COVID dziewiętnaście. Wielu z was zna mnie po prostu jako koronawirus. Tak, to właśnie ja. Przepraszam was, że nie powiadomiłem, kiedy nadejdę, w jakiej formie i z jaką siłą się pojawię. Ale jestem tutaj. Jestem tutaj, ponieważ byłem zmęczony, widząc, jak się pogrążacie zamiast się zmieniać. Byłem zmęczony, widząc, jak dokonujecie autodestrukcji. Byłem zmęczony tym, w jaki sposób traktujecie waszą planetę. Byłem zmęczony tym, jak traktujecie siebie nawzajem. Byłem zmęczony waszą przemocą, wojnami, waszymi konfliktami i waszymi przesądami. Byłem zmęczony waszą zazdrością, brawurą, hipokryzją i egoizmem. Byłem zmęczony tak niewielką ilością czasu, jaki poświęcacie waszym rodzinom. Byłem zmęczony tym, jak mało uwagi poświęcacie waszym dzieciom. Byłem zmęczony tym, jak często przedkładacie rzeczy nieistotne nad te naprawdę ważne. Byłem zmęczony waszym poszukiwaniem piękniejszego ubrania, nowszego modelu smartfona i najpiękniejszego samochodu, tylko po to, aby poczuć się zrealizowanym. Byłem zmęczony waszymi zdradami. Byłem zmęczony waszą głupotą. Byłem zmęczony małą ilością czasu, jaki poświęcacie na rozmowę między sobą. Byłem bardzo zmęczony waszymi ciągłymi narzekaniami, kiedy nie robicie nic, aby polepszyć wasze życie. Byłem zmęczony widząc, jak kłócicie się o rzeczy nieistotne. Byłem zmęczony ciągłymi kłótniami rządzących i podejmowaniem przez nich złych decyzji, zamiast godnego reprezentowania was. Byłem zmęczony ludźmi, którzy gotowi są zabić, dlatego będę surowy dla was. Być może za bardzo. Nie mam skrupułów dla nikogo. Jestem wirusem. Moje działanie będzie kosztować życie wielu z was. Chcę, abyście zrozumieli raz na zawsze, że musicie zawrócić dla własnego dobra. Wiadomość, którą chcę wam przekazać, jest prosta. Chciałem pokazać wam wszystkie ograniczenia, w których żyjecie, abyście mogli je wyeliminować. Chciałem zatrzymać wszystko celowo, tak abyście zrozumieli, że jedyną, najważniejszą rzeczą jest życie. Życie wasze i waszych dzieci. Powinniście zrobić wszystko, co jest niezbędne, aby je chronić i spędzać razem z nimi czas. Dlatego chciałem was jak najbardziej zamknąć w waszych odizolowanych domach, daleko od waszych rodziców, dziadków, dzieci i wnuków.
Po to, abyście zrozumieli, jak ważna jest ta bliskość. Kontakt międzyludzki, dialog, uścisk dłoni, wieczór wśród przyjaciół, spacer w centrum, kolacja w restauracji, możliwość biegania w parku na świeżym powietrzu. Od tych gestów wszystko musi zacząć się od nowa. Wszyscy jesteście jednakowi. Nie róbcie podziałów między wami. Pokazałem wam, że odległości nie istnieją. Przebyłem wszystkie kontynenty w tak krótkim czasie, a wy nawet tego nie zauważyliście. Ja jestem tu przejazdem, ale uczucia bliskości i współpracy między wami, które wyzwoliłem teraz, powinny trwać wiecznie. Przeżywajcie swoje życie najprościej jak to możliwe. Spacerujcie, oddychajcie głęboko. Czyńcie dobro. Dobro zawsze do was wróci ze zdwojoną siłą. Cieszcie się naturą. Róbcie to, co kochacie i róbcie wszystko, aby nie być zależnym od niczego. Kiedy będziecie świętować, od jakiegoś czasu nie będzie mnie wśród was, ale pamiętajcie, nie starajcie się być kimś lepszym tylko w mojej obecności, bo będę musiał wrócić. Tak jak już wracałem wiele razy w waszej historii. A teraz żegnajcie, żegnajcie.